Z tej strony Mistrz FNAFa. Dzisiaj znowu widzimy się we Freddy Fnaf, pierwsza część. To jest czwarty odcinek, dzisiaj będzie, tak jak jest czwarty odcinek, czwarta noc. Poproszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Mam nadzieję, że ta noc będzie troszkę trudniejsza niż trzecia, bo trzecia była S, tak jak wszystkie pierwsze trzy. Ale znowu, żeby nie była za ciężka. Dobra, taktyka taką jak ob, ob, no, mówiłem w tym, w tej wcześniej nocy.
Hello, hello, hey, hey, wow, day four.
O kurde, coś zacina.
I made me do it.
Będę mógł ewentualnie za chwilę cięcie zrobię.
Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Jak się nie, nie poprawi.
It's it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know,
Właśnie Phone Guy umarł teraz.
no.
Ja będę robić tylko pięć nocy, tak jak jest Five Nights at Freddy's, będę robić pięć nocy i od razu przejdę ewentualnie do FNAFa e, dwójki. O kurde. Halucynacje. O kurde, już Foxy tak szybko? O kurde. To nie wiedziałem. W tamtej nocy to tylko Chica przyszła. Dwa razy. A Bonnie nie przyszedł. Mam nadzieję, że Bonnie przyjdzie, bo dawno go nie widziałem. A Freddy'ego to nie chcę. Freddy'ego i Foxy'a. Denerwują. Bardziej Freddy jak jeszcze Freddy. Jak się go mechanikę go zrozumie, to w miarę jest S. Ale z Foxy, Foxy'ego to cały czas marnuje się baterię na niego. I w ogóle masakra. Proszę patrzeć ciągle na niego. O kurde, coś mi ścięło. Słabo.
Najgorzej jak mi skraszuje grę i wywali. To byłoby najgorzej. O, czyli dobra, wyszedł teraz na główną salę. Teraz czekam, aż będzie się drugi raz śmiał. Dobra, czyli przeszedł teraz do kibla. Albo do tego. Zobaczę. Nie wiem, gdzie jest. O kurde. Dobra, prawie jumpscare'a dostałem. Znaczy nie, prawie, ale wiadomo, o co chodzi. Gdzie jest ten Freddy? Dobra, jest w kiblu, dobra. Najważniejsze, żeby tutaj nie podszedł. A no tak. Będzie się śmiać. Dobra. Dobra, to jest w kiblu. Dobra, ja słyszę. Taką muzyczkę. O kurde. Dobra. Powinno mu ulżyć. A dobra. Czy to jest typ gościa upośledzonego? Freddy. Znaczy Foxy.
Nagrywa się, nagrywa, dobra. Freddy pewnie cofnął się do kibla. O kurde. Dobra, czyli Freddy teraz się pojawi na kamerze cztery B. Gdzie on jest? Zamknę drzwi. Lepsze. Dobra. Foxy nie powinien się już pojawić. Ja pierdzielę. Dobra. Mam nadzieję, że zdążyłem. Chyba już. Kurde. Mało procent bardzo. Proszę, zdążmy. Kurde. Zdąż, zdążmy tylko, proszę. Ja. Jest! Udało się. To był lekki stres. No. Dziękuję za oglądanie, poproszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji.